Tora czyta książkę i czeka na swojego chłopaka w parku. Nie mogę iść na randkę z pustymi rękoma.
Hi.
To dla ciebie. O, ale miło. Od lat przychodzę do tego parku, ale nigdy nie widziałam tego drzewa. Co to? Dom? Jest słodki. Zrób słodki dom z grubej tektury. Dodaj ściany i dach. To będzie wyglądać pysznie. Tu mamy wejście. Deski są połączone, żeby zrobić drzwi. Dodaj pętle. Otwarte. Wchodź. Ten fajny dom potrzebuje na górze wafli. Pyszny dach jest gotowy. Zrób komin z pianek. Serca są fajnym dodatkiem. Miękka beza i posypka sprawiają, że wygląda jak ciasto. Drzwi i ściany wyglądają jak piernik pokryty polewą. Co jest za magicznymi drzwiami? To wygląda magicznie. Raptem pianka spada, a drzwi się otwierają. Różowy miś zabrał słodycze i zniknął. Widziałaś to? To ich zainteresowało. Jest miękkie i pachnie jak słodycze. A jak smakuje? Spróbujmy. Słodkie. Nie, nic nie zniszczymy. Alex, boję się. Idę pierwszy. Para weszła do domu, a drzwi się zamknęły. Uważaj! Tu może zrobić się za słodko. Ta gąbka jest puszysta i miękka. Będzie idealna na lekką halkę. Na wierzchu jest spódnica. Od dawna o takiej marzyłam. A słodki różowy top z rzepem uzupełnia komplet. Zajmijmy się gorsetem, żeby lepiej wyglądało. Tak jest dużo lepiej. Koronka ozdabia brzegi spódnicy i topu. Czy na spódnicy pojawiły się słodycze? Wow! Tora zmienia się w cukierka. Kolorowa posypka jest chrupka i słodka. Koki wyglądają jak słodkie lizaki. O, mogę jednego zjeść? <laughs> Koraliki cukierki ozdabiają szyję, a sukienka jest zrobiona ze słodyczy. Alex był taki zaskoczony, kiedy zobaczył cukierkową krainę. Wszystko tu wygląda tak dziwnie. Nawet nasz wygląd się zmienił. A teraz możemy bez przerwy jeść słodycze. Nie znajdziesz takiego miejsca w ofercie biur podróży. To prawdziwa kraina wyobraźni. Drzewa są zrobione ze słodyczy. Strumyk jest słodki, nawet kamienie są z bez. Wszystko jest słodziutkie. Podgrzej pianki. Posyp cukrem pudrem. Zrobiliśmy masę cukierniczą.
Teraz możemy zrobić z niej misia. Uszy, nos i łatki są takie ładne. Ta znajoma twarz wygląda z krzaków. Witam w naszym świecie. O, ty jesteś tym różowym misiem. Oprowadzić was? Znam tu wszystkie zakamarki. Słodka beza ich przekonała. Tak, czas na przygodę. Ale wspaniały świat! Słodycze rosną również na drzewach. Ups, złapałem się w watę cukrową. <laughs> To lepsze niż pajęcze sieci, ale to fajne. Wytnij pierścień z grubej tektury. Wypoleruj brzegi i zrób miejsce w misce. Na brzegu białej porcelany są namalowane kwiaty. Słomka zamienia się w komplet szklanek. Zaklej dół i dodaj takie same ozdoby. Ten zestaw stanie się piękną ozdobą każdego stołu. Koszyk piknikowy jest gotowy. Podczas spaceru Alex znalazł kocyk pokryty watą cukrową. Ale miłe znalezisko! Rozłóżmy koc i zainstalujmy parasol. Teraz można się odprężyć. Talerzy w koszyku wystarczy dla wszystkich. Tu jest coś pysznego. Częstuj się, misiu. Dziś ty jesteś najważniejszy. O, za dużo zjadłem.
Thank you.
A te chmury wyglądają jak pianki. Pomaluj gałęzie na biało. Czy one naprawdę rosną na kamieniach? Zobacz, jakie jasne gałęzie. Wow, popcorn zrobiony na słońcu. To drzewo wygląda wspaniale. Pianki w cukrze pudrze. Czy to też kwitnie? Cukierkowe drzewo, a nawet popcornowe. Możesz jeść prosto z jego gałęzi. Dora chodziła i znalazła kilka świetnych drzew.
Wow. Hmm.
Muszę wszystkiego po trochu spróbować.
Uh-huh.
Ale jest podekscytowana. Nie może dosięgnąć najdojrzalszych. Potrząsnę drzewami. Wow, deszcz smakołyków. To jak sen. Zrób budkę dla ptaków z ciastek. Zrób chrupką ramę. Nie zapomnij o wejściu. Dach jest zrobiony z płatków śniadaniowych. To grzęda słodkich paluszków. Na dachu jest kolorowa posypka. Ptaki, które tu mieszkają, na pewno nam zaśpiewają. Kto mnie cały czas woła? O, rozumiem je.
Wow.
Idzie wiosna. Musimy złożyć jajka, ale słodkie tornado zniszczyło nasze rodzinne gniazdo. Biedactwo, jak ci pomóc? Nad czym pracowałam? Przyniosę to. Miśku, jesteś idealnie na czas. Razem powiesili budkę dla ptaków. Ptaki śpiewają. Mają teraz nowy dom. Cukierki wstążki i słodkie słomki mogą zmienić się w hamak. Zrób cukierkowe płótno. Powieś wstążki na połowę i zawieś na nich hamak. Miło odpocząć w cieniu cukierkowych drzew. Alex leży na trawie. Nie jest mi wygodnie. Trudno odpocząć, leżąc na piankach. Kręci się i rzuca. Rozejrzał się. Wiem, zrobię hamak. Jest tu tyle materiałów. Alex przyniósł słodkie tasiemki i zaczął pracować. Poniosło mnie i prawie zrobiłem koc. Zobaczmy, jaki jest mocny. Dlaczego wcześniej tego nie zrobiłem? Mogę się nawet na nim bujać. Woohoo! Pomaluj stary kubek na biało. Wybierz talerz. Złota łyżka będzie idealnie pasowała do kompletu. Zrób pieczątki cukierki. Są takie jasne i kolorowe. Ten kwiat potrzebuje nowego domu. Będzie mu wygodniej w cukierkowej doniczce. Pianki można zrobić z piankoliny. Jest też łopatka do ciasta. Odkrywanie cukierkowego świata jest męczące. Czas odpocząć. Zobacz, czy to wielkie cappuccino? To wygląda jak doniczka w kształcie kubka. Wow, każdy detal jest idealny i pięknie pachnie. Ta doniczka to nasza najsławniejsza atrakcja. Zdradzę wam sekret. Gdy wypowiesz tu życzenie, to spełni się. Chcę mieć córeczkę. Alex podrapał się po głowie. Jestem z tobą. Marzenie pary się spełni. Weź silikonową foremkę. Wymieszaj piankolinę, żeby otrzymać beżowy kolor. Wypełnij formę. To cud! Zrobiliśmy małą dziewczynkę. Musimy tylko odciąć nadmiar. Narysuj włosy. Potrzebujemy ubrań dla tego dziecka. Zrobiliśmy ładną pieluszkę z zielonego papieru piankowego. Ozdób słodyczami. Podkreśl usta i policzki suchymi pastelami. Ale słodkie dziecko! O, jest więcej niż jedno! W cukierkowej krainie dzieci pojawiają się ze słodyczy. Wow, to najładniejsze miejsce, jakie widziałam. Tak, jest niesamowite. Słuchaj, czy to brzmi jak dziecko? Dźwięk pochodzi z tego krzaka. Nasze marzenie tak szybko się spełniło. To prawdziwy cud. Dora, słyszę jeszcze jedno. I następne. I jeszcze.
Jestem taka szczęśliwa. Weź koszyk na jedzenie. Zrób podstawę z metalicznej tektury. Jest idealna na koszyk. Słomki i szpikulce zamieniają się w podpory. Dodaj dwie pary nóg w ten sposób. Dodaj osie do słomek i przymocuj koła. Teraz możesz pchać wózek. Pomaluj koła i włóż słodycze. Cukierkowy wózek jest taki słodki. Pomaluj metal, żeby wyglądał jak drewno. Teraz potrzebujemy wstążek. Ciągnij je przez siatkę. Wygląda naprawdę fajnie. W wózku są piękne kwiaty. Wypełnij koszyk papierem w ten sposób. Teraz dzieciom będzie miękko i wygodnie. Para jest w szoku. Mają do wychowania szóstkę dzieci. Jak sobie z tym dadzą radę? Znowu z pomocą przychodzi miś. Przygotowałem ten wspaniały wózek, w którym zmieszczą się wszystkie dzieci. Misiu, jesteś taki fajny. Wszystkie dzieci mieszczą się w wózku. Wybór jest oczywisty. Rodzina zostaje w cukierkowej krainie. Ale słodka przygoda!